Tak, tak, ja, wiesz, ja, ja nie mogę się tym zajmować, kontrolować mojego balastowania.
Behind these walls, you can be so self-absorbed.
Maćko, jesteśmy po raz trzeci chyba już jest Puchar Prezesa Asseco. E, powiedz nam, e, jak twoje sportowe plany, jak załoga, czy jest ten sam skład?
Tak staramy się od trzech lat pływać w tym samym składzie. Nie zawsze nam się to udaje, ale w tym roku udało się zebrać tą samą załogę. Mam nadzieję, że e, nie zapomnieli wszystkiego, że nadal jesteśmy zgrani. W zeszłym roku udało nam się wygrać puchar. Mamy nadzieję, że w tym roku uda nam się ten puchar obronić.
Super, dzięki.
The melting snow, each and every one. Turn your critical eye on the burning sun and try not to cry. Strictly rolling V I P. Strictly rolling.
Jak wrażenia po wygranym wyścigu?
Wyścig jak wyścig, ale ta łódka wspaniała.
A powiedz nam, zaraz po starcie wybrałeś lewą stronę trasy. Czy ty tam podejrzewałeś jakąś zmianę wiatru, czy to był tylko przypadek?
Zmiana wiatru była zupełnie przypadkowa, jedynie to, że wykorzystaliśmy ją dosyć chytrze. Załoga, która płynęła za nami, nie, nie wykorzystała tego manewru szybko i to było bardzo istotne dla przebiegu tego wyścigu.
There's nothing left to prove. It's only stardust memories. You can make 'em true.
Czyli co, próbujemy podobnie jak było, nie?
You're the
Teraz jest mocniej wieje, to będzie dłużej, krócej trwało. Dobra, jeszcze jedna lufa, odpadamy.
Cztery minuty.
I załogi jadą do górnej boi. Na górnej boi zobaczymy, kto jest pierwszy, kto drugi, ale w tej chwili liderem wydaje się być załoga Piotra Chylareckiego. Tutaj koło nas również z zieloną flagą rozwieszoną. Nie wiedzieć jeszcze czemu, co ma sygnalizować ta zielona flaga, skoro jacht płynie, uczestniczy w wyścigu. Ale jest to jacht numer trzy,
The street breath is a
sternik Tomasz Czarnecki.
We walk the river miles, the ageless city waiting in gospel bus stop eyes.
sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
You're asking modern reason. She ran some freestyle flow. She not the only one to. I'm not the only one. She wait with dread upon her. She wait but not for I. I try the sky for reason. It just won't trust me still.
Gdzie?
Piotr Chylarecki, zwycięzca Pucharu Prezesa Zarządu Asseco Poland.
I know there's more I I know there's more to tell.
Piotrek, jak wrażenia z regat?
She wake down by the river.
Warunki żeglarskie wspaniałe, super praca załogi mojej, muszę ją pochwalić.
She knows me teacher
Tutaj dziewczyna stoi, proszę.
Mokra?
Doskon- doskonale balastująca i na tych wszystkich szkwałach żeśmy pięknie wyjechali.
<laughs> Dzięki. Jak ci się podobało?
No super. Tylko dostałem teraz rozkaz cały rok na siłownię i na basen, kurczę.
Rowery już nadmuchane, teraz trzeba je zacząć używać.
Rowery już mam, rower mam nadmuchany, tylko.
Najważniejsze trofeum. Proszę o gromkie brawa. Piotr Chylarecki drugi raz zwycięża w regatach o Puchar Prezesa Zarządu Asseco.
She lawless she she walks in motor mile. I stay submerged for two days. I might go back for three.